Siema skurczybyki. Piękny dzień, my w dobrych nastrojach, bo dzisiaj kurde jest tak zwany last cut przez C Stefanka, przynajmniej taką mam nadzieję, bo dawno był niepalony i podobno ktoś nam ją trochę jego zdewastował.
Znowu nam ktoś rozwalił furę, ale tym razem już mam wywalone, bo nie będzie nagrody.
Nie będzie nagrody?
Wcześniej nikt się nie zgłaszał, nie są ludzie łasi, żeby być 60-ami. Z jednej strony dobrze, a z drugiej niekoniecznie, no bo to jest dewastacja naszego mienia. A nie powinno się tak robić. Okej, my możemy to rozwalić to auto, bo jest nasze, ale ktoś, komuś?
Widzisz, tak nasi widzowie się z nami utożsamiają, że chcą się przyczynić do tego, aby to się rozwaliło, wiesz, tak spektakularnie.
Może tak być, ale słuchaj, powiem ci szczerze, że fajną masz bluzę. Ja takiej nie mam, ale już nie miałem w czym chodzić, więc wziąłem po prostu taką.
Musisz kupić.
Muszę kupić. A już teraz można na motokoty.pl wbić i sobie hapsnąć taką bluzę, bądź no taką, tylko że z fajniejszym nadrukiem, taką czarną, ładną.
Nawet... Patrz, te koszulki jeszcze koszulki.
Można takie koszulki, wszystko na motokoty.pl. Także wbijajcie i sprawdzajcie, bo dropik ten będzie trwał krótko, a następny dopiero jakoś nie wiadomo, no. Szyber, dach rozwalony.
O, super.
Po co komu szyba, nie?
A tutaj w ogóle nie było bańki jakiejś z tym właśnie?
No, bańka zdaje się, że to była.
Ludzie się połasili na 20 zł. No, przynajmniej stojak jakiś nam dali.
Karmnik ty.
W ogóle instalacja od lamp powyrywana. Po co takie rzeczy robisz ty?
Szczerze mówiąc, to jest wątpliwe, że to będzie działać. Chociaż pod maską wygląda to dość kompletnie.
O, patrz, akus jest ty.
O, jest akus podłączony.
To dawaj, pal.
1 hour later.
Już chcę. A będzie trzymać wolne? Zobacz.
Mhm, na pewno podtrzyma. Drodzy Państwo, BMW podnosi się za progi. Niezłe progi. Zdrowe.
Ja muszę wam coś powiedzieć. Gdy Rawka sobie stała, ta Rawka z naszych odcinków, nie?
Mhm.
Patrzcie, co zostałem za szybą.
Jak co?
Jestem zainteresowany kupnem samochodu.
O, rzep!
Dawajcie, zadzwonimy.
Co tu jest, ty?
O!
Tak, to jest zdrowizna.
Jesteście mechaniki?
Dokręciłem kolektor, który tutaj nie dolegał, więc łapało lewe powietrze, jak to kiedyś było w skuterkach i źle pracowały. I tutaj można tak samo.
Pali gumę. Oj. I z bicza tak.
To może bez kitu, kurde, w paliwo coś zalane jest, nie?
To chodźcie, wypompujemy ile się da i zalejemy i zobaczymy, no.
No jest mało. Czy jest bardzo mało? Jest bardzo mało.
No tu można to wywalić.
Co walić?
Paliwo.
Że co?
Można wywalić to paliwo.
Że wyssać?
No.
Ale gdzieś wyssać sobie w dupę?
Tak, sobie w dupę chciałbym wysłać.
Przypominamy, jak brakuje wam wody, a nam brakuje, to ekologia, proszę państwa, ekologia. Czy ta woda jest gorsza od płynu? Nie. I już. Układ chłodzenia będzie lśnić, będzie błyszczeć. Musi błyszczeć, musi śnić, a ty możesz o tym śnić.
Montaż zakończony? No weź wsadź.
Mogę wsadzić tobie w czapę bąsa. Czego kurwa piszesz, śmieciu? Kręcisz, odpali. Gówno.
Dzień dobry, coś pana słabo słychać.
Coś się popsuło i nie było mnie słychać.
No. No nie wiem. Czy to jest UPG tak zwane?
Ja wiem jak to się nazywa, mam określenie na to. No comment. No dobra, słuchajcie. Weźmy w obroty to gówno i skończmy to. Nawet jeśli dzisiaj nie wyjdzie nam jakoś za bardzo to upalanie, to i tak uważam, że to będzie godny pogrzeb tej BM.
Ostatkiem sił, ale odpala i jedzie i hamuje.
To już wiecie, oddawać samochody sprawne na złom to...
BMW?
I tak samo jak samochody muszą być sprawne w naszych odcinkach, tak samo musimy mieć sprzęt do nagrywania sprawny, jak na przykład karty pamięci bądź baterie do aparatu. No i tutaj z pomocą przychodzi nam oczywiście Letyshops, z którym współpracujemy już od dłuższego czasu. Czym jest Letyshops? Letyshops jest to serwis cashback, gdzie za zrobione zakupy w prawie 3000 sklepów umieszczonych na ich stronie dostajemy cashback, który wraca do nas w formie gotówki, czyli realnego pieniądza wypłacanego na nasze konto bankowe lub PayPal. A jak skorzystać z cashbacku? Sprawa jest mega prosta. Wbijacie w link w opisie, rejestrujecie się, wybieracie sklep, który Was interesuje. W naszym przypadku jest to MediaMarkt. Wybieracie produkt, który Was interesuje, robicie zakupy, a cashback jest automatycznie doliczany do Waszego salda. Na Letyshops panują także czasami gorące cashbacki, gdzie ten cashback jest powiększony kilkukrotnie i zamiast na przykład kilku procent dostajecie ich kilkanaście. Mega sprawa, także warto obserwować, a obserwowanie umożliwi Wam na przykład apka na telefon, wtyczka w przeglądarkę lub po prostu na ich stronie internetowej. Także jeśli jesteście zainteresowani Letyshops, to wbijcie w linki w opisie, sprawdźcie ofertę, a my wracamy do upalania BM-ki, póki jest jeszcze sprawna. Ale chłop pagnaty, ale chłop pagna. On się nie będzie czaił. Ja to się czaję, on nie. Ale wiesz, jak on tak daje, że nic nie widać.
O, tak?
O tak. Co to? Maska się otworzyła, problem jakiś? Żodun. Taka robisz, patrz. No powiem wam tak. Za wiele mocy to on nie ma w tym momencie, więc chyba na suchym asfalcie nie zdziałamy nic.
O, jest! Fajnie strzela, nie? Kurna, gówno widać.
Drifter!
A jak, człowieku?
Dziadulek ledwo zipie, ale boczkę sadzi.
O kurde! Chyba za grubo wleciałem. Myślałem, że będzie gorzej. A wcale nie jest tak źle.
Stefanios, czy to on? A może nie, ale fotka na Insta będzie. Stefanios, czy to on? A może nie, ale fotka na Insta będzie.
Hamulców jest. O! No masz, co ci? Dawaj tatu!
Jakieś krzyki?
A!
Ona jakby chciała czegoś, ale nie wie czego.
Może jej się robić ciepło po prostu.
Po prostu jak jej odpuścisz, to jej odpuścisz, a jak dodasz, to jedzie. Dobrze, dobrze, stań tam, stań tam! Dobrze, że stanąłeś, dobrze!
Na steku, na steku!
Na wsteku pal! Dobrze!
Kurde, jest biednie bardzo z nim. W tym momencie już prawie nic.
No ja wiem, no właśnie padaka. O to chodzi, że to jest padaka.
Rescue car.
Yeah.
Nic nie będzie, co?
Nic nie jeździ. Czekaj, ja tam wyjadę koło niego jak.
Ja tam koło jego wyjadę jakoś. O, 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 o. Jest, traktorek odpalił. Poszedł.
O tak, baby! Dobrze jest!
Co do groma to było?
Dobrze.
Ale tam była skurczybyka dziura, zobacz jak on wpadł tam. Ja pierdzielę, ale łupnąłem, ty.
Ale...
Aż czułem, że ta buda się skręca i trzaska wszystko dookoła.
Mhm, no, no.
Ty, ale teraz to walnęło jakby, no nie wiem, ty.
No.
Jakby sprężyna walnęła w budę.
Rawką?
O kurna, ty. <laughs> Kurna. O tutaj się trzyma, kurna, wózek, na którym leży silnik, nie? Jakby co. <laughs>
Co wy na to, żeby wjechać rawką na BMK?
Bardzo jestem za.
Ej, ona teraz dobrze stoi. <laughs> Bez kitu.
Siema, kurwa.
O. <laughs> Wejdziesz czy drabinkę przynieść?
<laughs>
O, biedna BMK. Dawaj, ogień. O tak. Ogień. O. O to.
Te BMW wygląda jak prawdziwe BMW E36. Czyli przód nisko, dupa wysoko.
<laughs>
Dobra, jest git.
Pięknie. O tak.
Ale coś łomocze w niej, ja pierdzielę.
Tak mrów.
Wszystko jest git.
Nic nie kapie.
O.
Ajajaj.
Dobra.
<laughs> Kurwa.
Ciągniemy to gówno.
No i pojechał w świat. No nie.
Kurna, co to było?
O tak. Beczku. Co?
O, akcydent! Pięknie.
To ona by sama tak nie przyjechała. Jeszcze. Nie.
I jak?
Bardzo dobrze. Ona by sama tak nie dała radę, a Rawka za dwie furki robi.
A Rawka, człowieku, bez kitu. Rawka, o ile mały silniczek, no nie taki mały, ale człowieku ciągnie dwie fury.
No nie taki mały.
To rozłóż te 129 koni na dwa.
No ale on...
Czemu tak się dzieje?
No ja tak właśnie czekałem na to, jak się...
O co tu w ogóle chodzi, ty?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Tak chyba powinno być tutaj.
To jak to holować samochody? Tu jest hak, to się wkręca w hak.
Tak? A, no to...
Widzisz? Oszukali, kurde, banda złodziei.
Polskich decydentów, kurwa.
Tak.
Cześć.
Jump, jump, jump.
Jest, jest.
To.
I co?
Skaczę, skaczę! Kurno. O! <laughs>
Co te Niemcy robią, ty?
Aż to tu stanęło.
To do holowania jest.
Ej, czekaj, to jest teraz Nissan S14. Ej, to jest Nissan S14, człowieku.
Tak, z tymi światłami takimi liftowymi.
Tak.
O. Oranie pola.
To jest kultywator.
I on uprawia kult?
Kultywator marki BMW. BMW. Ciekawe, czy coś tam tłucze.
Nie. Raz, dwa, trzy.
Pagnali!
Stabilizator wyrywasz ty. <laughs> O!
Jedziemy! Gazu! Gazu! O tak, byczku. Oh yeah!
O, o to.
O kurna mać, ja pierdzielę.
Dobrze było?
No dobrze! Czekaj! Czekaj!
<laughs>
Ty, cześć, stój, stój, stój!
Pani słyszy. <laughs> Uuu. Czyżby w Toyotce napędu nie było? W Toyocie nie ma napędu?
No wiem, że nie ma.
Nie no, pytam.
No tak.
Okej.
No urwaliśmy skrzynię.
Oh no!
O kurde, patrz na przednie koło.
O. O kurde, bez kitu, to może półośka wypadła.
Może półoś strzeliła. Strzelała, strzelała, strzeliła.
Uhuhu.
Tak, to półoś.
O lulululu.
To półoś, to półoś.
O lulululu.
Pół oś, pół oś.
Ty, no daj Boże to półoś. O nie!
Uuu.
Aj, rzepik na jego oczy.
Zamyka szafę.
Jest półoś ukręcona. Na pewno?
O, słuchaj, patrz.
O, rzep!
Czegoś brakuje.
Rzep!
Anuję go!
Dumny z nas jestem, że odkryliśmy jazdę w terenie dwoma autami na jednym paliwie.
Na dodatek na gazie.
No widzisz?
No, bez kitu.
Jeszcze lepiej. Ale ja jestem jeszcze z innej rzeczy zadowolony.
Że?
Że poupalaliśmy konkretnie, znaczy BM może nie konkretnie, ale Rawkę całkowicie konkretnie i dwa auta dzisiaj zaoraliśmy. Dwa auta dzisiaj zaoraliśmy.
Nie mamy.
Reanimujemy czy nie reanimujemy? Dajcie znać w komentarzach, wbijajcie do partnera tego odcinka, link w opisie, tak samo nasz Instagram i subskrybuj ten kanał, bo inaczej Polaku!
Bardzo!
Czy tam jak za granicą gadasz, to zagraniczny gościu będzie źle. Pozdro.
No, ale jak to? Na dyflocku jedzie, a bez nie?
Tak.
Lepszy niż Audi, widzisz?
Skurczybyk.